Cześć, dzisiaj jadę sobie potrenować, ale żeby nie jeździć samemu, postanowiłem zrobić takie wydarzenie trochę i zaprosiłem innych do wspólnego treningu. Kilka osób się odezwało, mam nadzieję, że to wypali i będzie fajnie, a jak będzie fajnie, to możecie to sobie obejrzeć. Zapraszam. Przejechałem sobie parę razy i stwierdziłem, że mimo, że nie mam problemu z tym, żeby wskoczyć jakby na stolik, to mam spory problem, jak jadę szybciej, żeby go przeskoczyć. Boję się i automatycznie tłumię, pewnie jeszcze mój mózg nie jest gotowy na takie wyzwanie, dlatego trzeba chyba jeździć cały czas i się przyzwyczaić. Zobaczcie, jak to kiepsko wygląda. Dobra, Maciej jedzie i elegancko wrzucam jego Instagrama. Tutaj macie, wbijajcie, dawajcie mu lajki i obserwujcie. Przyjechał Stachu na nowym rowerze Santa Cruz. Zaraz wam to pokażę. Jedzie Maciej. To jest nowy rower Stacha, który jeszcze nie jest kompletny. Jeżeli chcecie bike check tego roweru, to napiszcie w komentarzu chcemy bike check i wtedy Santa Cruzik się pojawi. A jak Stachu będzie miał dobry dzień, to może nam coś opowie, dlaczego ten rower złożył, jak go złożył i po co w ogóle go złożył. I tyle.
Tu masz bike checka.
Ej, dostałem, dostałem. Stachu przywiózł mi ośkę. Dziękuję ci, dobry człowieku. Co masz za... Myślałem, że jakąś koszulkę masz treningową.
Nie, nie.
Ale tak wam szybko pokażę i lecimy z treningiem, bo nie ma czasu. Yo! Jak na razie jest tylko jedna osoba, która przyjechała na trening i to nie jest Kuba. Tam jest taki ziomeczek, który przyjechał na N S Bike Snabie i sobie trenujemy na razie razem, może ktoś jeszcze dojedzie, a potem spróbujemy tutaj dogonić chłopaków. Zobaczymy, co robi Stachu, bo Stachu, jak wam mówiłem, przyjechał nowym rowerem. Przypominam, że jeżeli chcecie bike check roweru Stacha, to dawajcie komentarz, chcemy bike check. Przy okazji ten Fox, który tutaj się znajduje w tym rowerze, będzie na sprzedaż lub Stachu może się wymienić za pajka. Jeżeli byście byli zainteresowani, to piszcie w komentarzu i jakaś tam cena będzie na priv. A tu nowy Dartmoor Macieja.
No.
Ile masz w ogóle lat?
Eee, piętnaście w tym roku.
piętnaście lat. To ja zanim będę tak latał, to będę miał sześćdziesiąt pięć. Fajna, fajny rower, ładny kolor, podoba mi się. Nowy Dartmoor. Jak macie jakieś pytania odnośnie tego Dartmoora, możecie pisać, macie, może, może wam odpiszę, jak będzie miał czas. Odpiszę, mówi, że odpiszę, więc piszcie. To wam powie, czy warto kupić, jak się lata, a zaraz wam pokażę, co Maciej umie.
To był Maciej. piętnaście lat, nie mam pytań. Jedzie Kuba. O, kolega się uczy razem ze mną. Dobra, idę dalej trenować, nie będę tyle gadał, bo znowu nic się nie nauczę. O, siemaneczko. Kolejny człowiek. Przyjechałeś trenować, czy tak przejazdem jesteś?
Przyjechałem zobaczyć, co to za nielegalne szkolenie tu się odbywa.
Przyjechał, tu nie ma szkolenia, tu trenujemy.
Aha.
Taki masz ładny rowerek, przy okazji pokażę.
Czerwony.
Żebyście sobie poglądali rowery, bo nic innego nie ma do oglądania. Patrzcie te, o. Czekaj, czekaj. A mam najlepsze buty.
A, bo z wyprzedaży.
Bo z wyprzedaży.
No jeszcze długa droga.
Pierwsza wskazówka, gdy zaczynacie trenować wybicie, to Stachu doradził, nie ja, żebyście nie robili tutaj ze mnie, że ja się znam, bo ja się nie znam, ja tylko przekazuję, to ciśnienie w oponach musicie mieć naprawdę nawalone z trzy bary nawet, żeby ta opona was nie wciągała.
Jeszcze daleko.
I jeszcze daleko. Taka mała pompka. Bo inaczej was opona będzie wciągała na wybiciu i po prostu nie będziecie mogli się wybić. Do tego jeszcze dochodzi amortyzator i już w ogóle. Także ciśnienie miejcie duże do treningów, uchroni to was przed upadkiem i przed tym, żeby wam pękła obręcz. To jest Bartek, o którym wam mówiłem, który przyjechał na trening. Jest Sergiej, też na trening. On już umie jeździć, to nie musi trenować.
I co, na trzy czy dwa i pół?
Dwa i pół styknie.
Dawaj dwa i pół.
Ty pewnie tam miałeś z jeden.
Jeden, on miał, mniej miał zero osiem, miał.
<laughs>
Z tyłu pompowałeś już?
Jeszcze nie.
To patrzcie, jak było z tyłu. Nie, z tyłu miałeś więcej. Ale z, ale z przodu to...
Z tyłu jest wkładka.
Aha, bo z przodu to, to mogliście palcem wdusić do obręczy. Tak się nie trenuje, bo szkoda obręczy. Tak możecie jeździć w górach. Jeszcze skorzystam z tła yy, i przekażę to, co mówił Stachu tutaj koledze, że yy, jak się wybić, to zależy od wybicia i od tego, co chcemy zrobić. Czy chcemy polecieć wyżej, zrobić jakiś trik, czy po prostu przelecieć. Ogólnie chodzi o to, żeby się wybić i wkleić nie na prędkości, tylko żeby kontrolować rower, dlatego nie jeździmy szybko, tylko jak już przelatujemy cały stolik, udaje nam się ładnie wklejać, to wtedy jeździmy coraz wolniej, żeby dolatywać. Wtedy się coraz mocniej wybijamy. Oczywiście nie możemy jechać za wolno, bo nie dolecimy. Tyle. Odłożyć kamerę, pojeździmy trochę i najważniejsza jeszcze porada od Stacha, to trzeba po prostu jeździć. Nie tam oglądać poradniki, bo można sobie obejrzeć poradnik, żeby wiedzieć mniej więcej, o co chodzi, jak zrobić bunny hopa czy coś, ale no trzeba jeździć, jeździć, jeździć i jeszcze raz jeździć. Tyle w temacie.
Ciężary podnosić tam z plecaka.
<laughs> Porady od Stacha przyjęte.
Przyjęte.
Teraz będziesz próbował. Ja też.
Nie, musicie mi usypać większą.
Większą. Jakieś porady?
Jeździć, jeździć, jeździć.
Jakieś porady macie odnośnie jak tutaj zamknąć oczy?
Zamknąć oczy. Na prędkość.
Jakieś prędkość?
Nie wiem.
Prędkość, jakieś porady?
Mogę kogoś pozdrowić?
Ale korbę? Co korbę do kieszeni?
Nie, szybko jechać.
Szybko jechać. Czyli jak szybciej jedziesz, to możesz pozdrowić.
Mogę kogoś pozdrowić? Pozdrawiam Ujeta.
No właśnie, bo go nie ma, on naprawdę dobrze jeździ, nie?
Kim jest Ujet?
Yy, wrzucimy Instagrama Bartka też tutaj, bo naprawdę warto go śledzić.
Tak.
Yo. Wydaje mi się, że idzie mi trochę lepiej, zaczynam się mniej bać, ale to przez to, że po prostu zrobiłem tych powtórzeń chyba z milion. I niestety no trzeba wyjść z domu, żeby się nauczyć, bo możecie podstawy mieć w jednym palcu, ale niestety do tego dochodzi strach, dochodzi cała ta gimnastyka. Chwila przerwy. To był ostatni, to był Sergiej, on też właśnie trenuje, a wcześniej widzieliście, to jest mój cel, tak latać, ale oni właśnie nie siedzą w domu, są tutaj codziennie, codziennie kręcą i ja też tak chcę. Tyle.
Tą siłę, rower, wiesz, wchodzi i, i tak naprawdę to potem brzydko wygląda, nie? Ten rower
No widzisz, to już teraz lekcja stylu jest.
wyciąga, nie?
Czyli
No nie, no bo wtedy na przykład bardziej na przykład spadasz na, na przód, nie? A jakbyś miał sztywniejsze nogi, to spadniesz na przykład na tylny i tak, dopiero przód opadnie, a tak teraz latasz i wiesz. Jak wylądujesz tak, to możesz zrobić po prostu glebę, a jak zrobisz ten, to po prostu już te panujesz tym nogami, nie? Zrobisz tego manuala i wykontrujesz, a spadając na przednie i przypadkiem z kierownicą wykręconą, to możesz po prostu mieć ślizga, lecieć na, na ryj.
na ryja lecisz. To są te porady, za które nie musicie na razie płacić. Także słuchajcie, bo to jest naprawdę cenne. <laughs> Po godzinie ostrego katowania jedzie Bartek, zobaczymy, czy mu się uda. No elegancko, nie doleciał, ale już widać, że w porównaniu do tego, co było rano, naprawdę spoko.
Ale ten robi to...
Jeszcze jedna porada tutaj ode mnie, to żebyście się nie wstydzili, bo ja już jestem stary, oni są dużo młodsi, latają lepiej, a jakbym się wstydził, to bym siedział w krzakach i nadal bym nie trenował. Nie wstydźcie się, jeździcie swoje i tyle.
Na konsoli byś trenował.
Na konsoli nie. No.
O, ja ci pokażę, co robi.
Śmiejecie się z innych, jak jeżdżą? No pewnie, że nie.
Nie. Oprócz cyganów.
Każdy... Aha. Zostawmy ten temat teraz, ale ogólnie no jeździcie, nie patrzcie na innych, róbcie swoje i tyle. My.
Łatwiej.
O! Uuu, ogólnie jest lepiej niż rano, ale jest jeszcze dużo do potrenowania. Dobra, będziemy kończyć. Tak właśnie wyglądał pierwszy dzień taki treningowy. Tutaj w tle jest Maciej, jego Instagrama jeszcze raz wrzucam, warto go oglądać. Jeszcze jest Bartek, którego nie ma, też go polecam. Oni nie trenowali z nami, bo my możemy się od nich w sumie nauczyć wiele. Także dzięki, do zobaczenia w kolejnym. Dawajcie łapki w górę. Jeżeli chcecie ten bike check roweru Stacha, to piszecie bike check Stachu, czy chcemy bike check. Ten rower. Mówiłem, że to już koniec, ale jeszcze taki bonusowy pociąg w wykonaniu stałych bywalców tutaj tego miejsca. Zobaczcie, to jest mój cel, żeby tak latać do wakacji.
Pozdrawiam Ujeta!
Ej, nawet elektryk tutaj wjechał, nie? Oh yeah. Yeah, boy.